Pilne! Twoja emerytura właśnie wzrosła i możesz nawet nie wiedzieć. Słuchaj uważnie, bo to, co powiem, może zmienić Twój portfel jeszcze w tym miesiącu. Od 17 listopada ZUS automatycznie zwiększa emerytury, a kwoty, o których mówimy, to nie żarty. Mówimy o dodatkowych tysiącach złotych, które mogą trafić na Twoje konto. Niektórzy seniorzy mogą otrzymać nawet do 10 000 złotych więcej. Ale uwaga, nie wszyscy dostaną taką samą kwotę. I tu jest haczyk, który musisz znać. Czy jesteś w grupie, która dostanie największą podwyżkę? Jakie warunki musisz spełniać? I co najważniejsze, czy ZUS przeliczy Twoją emeryturę automatycznie, czy musisz coś zrobić? W tym filmie odsłonię wszystkie szczegóły tej podwyżki. Pokażę Ci dokładnie, kto dostanie najwięcej pieniędzy, jak sprawdzić swoją nową kwotę emerytury, kiedy dokładnie pieniądze trafią na konto, jakie dokumenty mogą być Ci potrzebne. To nie jest teoria, to konkretna kasa, która może wylądować w Twoim portfelu już teraz. Nie przegap ani sekundy tego materiału, bo każda minuta to wartościowe informacje o Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi zmianami w emeryturach, zostaw łapkę w górę. To pomoże dotrzeć z tą informacją do innych seniorów. Cześć wszystkim! Witajcie ponownie na kanale, a jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to doskonale trafiłeś, bo dzisiaj omówimy temat, który dosłownie dotyczy milionów Polaków. Mowa o podwyżkach emerytur, które ZUS właśnie wprowadza i wierzcie mi, kwoty, o których będziemy mówić, są naprawdę imponujące. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, chcę Was prosić o jedną rzecz. Jeśli ta informacja okaże się dla Was wartościowa, a jestem pewien, że tak będzie, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwonek, żeby nie przegapić żadnych ważnych informacji o emeryturach i świadczeniach. To naprawdę pomaga w rozwoju kanału i docieraniu z tymi istotnymi informacjami do jeszcze większej liczby osób. Dobrze, przejdźmy zatem do sedna sprawy. 17 listopada to data, która dla wielu emerytów w Polsce oznacza konkretną zmianę w portfelu. ZUS ogłosił zwiększenie emerytur, a skala tych podwyżek może naprawdę zaskoczyć. Mówimy tutaj o kwotach, które mogą sięgać nawet 10 000 złotych, choć oczywiście nie każdy otrzyma dokładnie taką sumę. To zależy od wielu czynników, które za chwilę szczegółowo omówimy. Ale zanim zacznę wyjaśniać, kto ile dostanie, chcę, żebyście zrozumieli, skąd w ogóle bierze się ta podwyżka i dlaczego akurat teraz. System emerytalny w Polsce jest skonstruowany w taki sposób, że emerytury podlegają regularnym waloryzacjom. To znaczy, że co pewien czas są one dostosowywane do aktualnej sytuacji ekonomicznej w kraju. Bierze się pod uwagę wskaźnik inflacji, wzrost przeciętnego wynagrodzenia i wiele innych parametrów ekonomicznych. Te wszystkie czynniki są dokładnie analizowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych we współpracy z Ministerstwem Rodziny i Polityki Społecznej. Celem tych waloryzacji jest oczywiście zapewnienie emerytom godnego poziomu życia i ochrona ich siły nabywczej przed inflacją. W ostatnich latach, jak wszyscy doskonale wiemy, inflacja była szczególnie dotkliwa.
Ceny praktycznie wszystkiego poszły w górę – żywności, energii, leków, usług. Dla osób żyjących z emerytury, które często stanowi jedyne źródło dochodu, była to naprawdę trudna sytuacja. Dlatego właśnie ZUS podjął decyzję o tej istotnej podwyżce. To nie jest gest dobrej woli ani żadna specjalna akcja. To wynika wprost z przepisów prawa, które zobowiązują do regularnego dostosowywania wysokości świadczeń emerytalnych do zmieniających się warunków ekonomicznych. Ale teraz przejdźmy do najważniejszego pytania, które zapewne wszyscy sobie zadajecie. Ile konkretnie mogę dostać więcej? I tutaj muszę Was ostrzec, że odpowiedź nie jest jednoznaczna. Wysokość podwyżki zależy przede wszystkim od tego, jaką emeryturę otrzymujecie obecnie. Im wyższa wasza obecna emerytura, tym większa będzie podwyżka w wartościach bezwzględnych. Zacznijmy od osób, które otrzymują minimalne emerytury. Jeśli wasza emerytura jest na poziomie minimalnym, czyli obecnie wynosi około 1700 zł, to możecie spodziewać się podwyżki rzędu kilkuset złotych. To może nie brzmi jak zawrotna suma, ale w skali roku daje to naprawdę sporo dodatkowych pieniędzy. Dla kogoś, kto żyje na granicy minimum, dodatkowe 300 czy 400 zł miesięcznie to różnica między biedowaniem a względnie normalnym życiem. To dodatkowe zakupy, możliwość kupienia leków bez zastanawiania się, czy starczy do końca miesiąca, albo po prostu nieco więcej spokoju finansowego. Ale prawdziwie spektakularne podwyżki czekają na emerytów z wyższymi świadczeniami. Osoby, które przez lata ciężko pracowały, płaciły wysokie składki i teraz otrzymują emerytury na poziomie 5, 6 czy więcej tysięcy złotych, mogą liczyć na znacznie większe kwoty. W ich przypadku mówimy o podwyżkach sięgających nawet kilku tysięcy złotych rocznie. I właśnie stąd bierze się ta magiczna liczba 10 tysięcy złotych, o której mówiliśmy na początku. To nie jest fantazja ani przesada. Dla emerytów z najwyższymi świadczeniami, którzy osiągnęli to dzięki długoletniej pracy i wysokim zarobkom, taka podwyżka jest jak najbardziej możliwa. Teraz pewnie zastanawiacie się, jak dokładnie obliczyć swoją podwyżkę. Mechanizm jest stosunkowo prosty, choć wymaga trochę matematyki. Podstawą jest wasza obecna emerytura brutto. Do tej kwoty stosuje się określony wskaźnik waloryzacji, który dla tego roku wynosi konkretny procent. Ten procent jest wynikiem skomplikowanych obliczeń uwzględniających inflację i wzrost płac. Ale dla Was najważniejsze jest to, że ten wskaźnik stosuje się automatycznie do Waszego świadczenia. Nie musicie nic liczyć sami, bo ZUS zrobi to za Was. Ale jeśli chcecie mieć orientacyjne pojęcie o tym, ile więcej będziecie dostawać, możecie po prostu pomnożyć Waszą obecną emeryturę przez ten wskaźnik waloryzacji. Powiedzmy na przykład, że obecnie otrzymujecie emeryturę w wysokości 3000 zł miesięcznie.
Jeśli wskaźnik waloryzacji wynosi około 7%, to wasza podwyżka wyniesie mniej więcej 210 zł miesięcznie. W skali roku daje to 2520 zł więcej. To już naprawdę konkretna kwota, która może zmienić komfort waszego życia. A dla kogoś, kto ma emeryturę na poziomie 6000 zł, ta sama waloryzacja oznacza podwyżkę o ponad 400 zł miesięcznie, czyli około 5000 zł rocznie. Widzicie, jak bardzo te kwoty mogą się różnić w zależności od wysokości waszego świadczenia. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, o której muszę wam powiedzieć. Ta podwyżka nie jest jednorazowym dodatkiem. To nie jest tak, że dostaniecie jedną większą wypłatę i koniec. Nie, ta podwyżka zostaje z wami na stałe. Wasza emerytura od 17 listopada będzie już w nowej, wyższej kwocie i taka pozostanie przez cały rok aż do kolejnej waloryzacji. To oznacza, że każdego miesiąca będziecie dostawać więcej pieniędzy. To jest absolutnie kluczowa informacja, bo niektórzy ludzie myślą, że to jednorazowy dodatek i potem wszystko wraca do normy, nic bardziej mylnego. Ta podwyżka to trwała zmiana wysokości waszego świadczenia. Teraz ważna kwestia praktyczna. Czy musicie coś zrobić, żeby otrzymać tę podwyżkę? Czy trzeba składać jakieś wnioski, dokumenty, iść do ZUS? Odpowiedź brzmi: nie, absolutnie nic nie musicie robić. To jest świetna wiadomość, prawda? ZUS automatycznie przeliczy wszystkie emerytury i renty według nowego wskaźnika waloryzacji. Nie musicie wypełniać żadnych formularzy, nie musicie dzwonić na infolinię, nie musicie iść do oddziału. Wszystko dzieje się automatycznie. 17 listopada, kiedy przyjdzie termin wypłaty waszego świadczenia, na konto wpłynie już nowa, wyższa kwota. Lub jeśli pobieracie emeryturę gotówkowo na poczcie, dostaniecie już tę zwiększoną sumę. Oczywiście, jeśli jesteście ciekawi dokładnej kwoty swojej nowej emerytury, możecie to sprawdzić na kilka sposobów. Najprostszy to zalogowanie się na platformę usług elektronicznych ZUS, czyli PUE. Jeśli macie już tam konto, wystarczy się zalogować i sprawdzić aktualną wysokość swojego świadczenia. Wszystkie dane są tam aktualizowane na bieżąco, więc już teraz powinniście tam zobaczyć nową kwotę. Jeśli nie macie jeszcze konta na PUE, naprawdę warto je założyć. To nie jest skomplikowane i daje Wam dostęp do mnóstwa informacji o Waszych świadczeniach bez konieczności osobistych wizyt w ZUS. Alternatywnie możecie też zadzwonić na infolinię ZUS lub osobiście udać się do najbliższego oddziału. Tam konsultanci na pewno pomogą Wam sprawdzić nową wysokość emerytury. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chcę Was ostrzec, bo w internecie krąży sporo dezinformacji na ten temat. Niektóre źródła podają różne kwoty, różne daty, różne warunki. Widziałem nagłówki mówiące o podwyżkach sięgających kilkunastu tysięcy złotych, o specjalnych dodatkach, o wymogach, jakie trzeba spełnić.
Zdecydowana większość tych informacji jest albo przesadzona, albo kompletnie fałszywa. Bazuje na oficjalnych informacjach bezpośrednio od ZUS i z Ministerstwa Rodziny. To są sprawdzone, wiarygodne źródła. Dlatego zawsze, kiedy czytacie coś o emeryturach i świadczeniach, sprawdzajcie źródło informacji. Nie dajcie się zwieść sensacyjnym nagłówkom, które obiecują złote góry. Warto też wspomnieć o tym, że ta listopadowa podwyżka nie jest jedyną zmianą w systemie emerytalnym, jakiej możemy się spodziewać w najbliższym czasie. Rząd pracuje nad kolejnymi rozwiązaniami mającymi poprawić sytuację materialną seniorów. Mowa między innymi o planach podniesienia minimalnej emerytury, o dodatkowych świadczeniach dla najuboższych, o zmianach w systemie obliczania emerytur. To wszystko są kwestie, które będą się rozwijać w kolejnych miesiącach i o których będę Was na bieżąco informować na tym kanale. Dlatego jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, żeby nie przegapić żadnych ważnych aktualizacji. Powiedzmy teraz kilka słów o tym, na co faktycznie możecie przeznaczyć te dodatkowe pieniądze. Bo choć kwoty mogą wydawać się niewielkie w porównaniu z rosnącymi cenami, to jednak każda złotówka ma znaczenie. Dla wielu emerytów ta podwyżka oznacza możliwość lepszego odżywiania się. Zamiast oszczędzać na jedzeniu i kupować najtańsze produkty najgorszej jakości, będziecie mogli pozwolić sobie na coś zdrowszego, świeższego. To może wydawać się drobnostką, ale dla zdrowia i samopoczucia ma ogromne znaczenie, szczególnie w starszym wieku. Inni będą mogli wreszcie nadrobić zaległości w leczeniu. Nie wszyscy zdają sobie sprawę, ale dla wielu seniorów koszt leków to poważne obciążenie budżetu domowego. Często ludzie rezygnują z zalecanych przez lekarza preparatów albo kupują ich połowę, bo nie stać ich na pełne leczenie. Ta dodatkowa kwota może pozwolić na regularnie wykupywanie wszystkich potrzebnych lekarstw. Może też umożliwić skorzystanie z prywatnych konsultacji medycznych, kiedy kolejki w publicznej służbie zdrowia są zbyt długie, a problem zdrowotny nie może czekać. Są też tacy, którzy będą mogli odłożyć część tych pieniędzy na większe wydatki. Może remont mieszkania, które już dawno tego potrzebowało. Może wymiana sprzętu AGD, który ledwo zipie. A może po prostu stworzenie poduszki finansowej na nieprzewidziane sytuacje. W dzisiejszych czasach, kiedy wszystko jest niepewne i ceny wciąż rosną, posiadanie jakichś oszczędności daje niesamowity spokój psychiczny. Nie można też zapominać o aspekcie społecznym. Dla wielu emerytów te dodatkowe pieniądze oznaczają możliwość częstszego widywania się z rodziną, szczególnie tą mieszkającą dalej. Dojazd pociągiem czy autobusem, mały prezent dla wnuków, wspólny obiad w restauracji – to wszystko kosztuje. A kiedy budżet jest napięty, ludzie często rezygnują z takich rzeczy, żeby nie obciążać domowego portfela. Dzięki podwyżce może będzie można sobie na to pozwolić nieco częściej. I to ma ogromne znaczenie dla jakości życia i psychicznego samopoczucia.
Wreszcie nie zapominajmy o podstawowych rachunkach. Energia elektryczna, gaz, woda, czynsz, podatki – to wszystko systematycznie drożeje. Ta podwyżka emerytury pomoże przynajmniej częściowo zrównoważyć te rosnące koszty. Może nie pokryje wszystkiego, ale każda złotówka pomoże utrzymać głowę nad wodą. Chciałbym też poruszyć jeszcze jeden temat, który często budzi kontrowersje. Niektórzy młodsi ludzie narzekają, że emeryci dostają podwyżki, podczas gdy pracujący ledwo wiążą koniec z końcem. To zrozumiałe, że w trudnych czasach każdy patrzy na własną sytuację. Ale musimy pamiętać, że większość dzisiejszych emerytów pracowała ciężko przez całe życie, często w znacznie trudniejszych warunkach niż my dzisiaj. Płacili składki do systemu właśnie po to, żeby na starość otrzymywać godziwe świadczenie. To nie jest prezent od rządu, to nie jest jałmużna. To są pieniądze, na które ci ludzie zapracowali przez dziesięciolecia. System emerytalny opiera się na solidarności międzypokoleniowej. My dzisiaj płacimy składki, które finansują emerytury obecnych seniorów. Za kilkadziesiąt lat, kiedy my przejdziemy na emeryturę, nasze świadczenia będą finansowane przez następne pokolenie pracujących. To jest podstawa działania systemu i warto o tym pamiętać, zanim zaczniemy narzekać na podwyżki dla emerytów. Podsumowując wszystko, o czym dzisiaj rozmawialiśmy. Od 17 listopada ZUS automatycznie zwiększa emerytury dla wszystkich uprawnionych. Nie musicie składać żadnych wniosków ani dokumentów, wszystko dzieje się automatycznie. Wysokość podwyżki zależy od waszej obecnej emerytury. Im wyższa emerytura, tym większa podwyżka w wartościach bezwzględnych. Dla niektórych będzie to kilkaset złotych rocznie, dla innych nawet kilka tysięcy. Ta podwyżka zostaje z wami na stałe i będziecie ją dostawać każdego miesiąca przez cały rok, aż do kolejnej waloryzacji. Jeśli chcecie sprawdzić dokładną kwotę swojej nowej emerytury, najłatwiej zrobić to przez PUE ZUS albo dzwoniąc na infolinię. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał był dla Was wartościowy i pomógł zrozumieć wszystkie aspekty tej podwyżki. Jeśli tak było, proszę zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych ważnych informacji o emeryturach, świadczeniach i wszystkim, co dotyczy finansów seniorów. W komentarzach pod filmem chętnie odpowiem na Wasze pytania, więc jeśli coś jest niejasne albo chcecie wiedzieć więcej o konkretnym aspekcie, piszcie śmiało. Do zobaczenia w kolejnym filmie.